To je ptoszek gliniany. I jak bydziecie na torgach turystycznych Atrakcje Regionów, co bydzie w Parku Ślōnskim 23, 24 i 25 maja w Parku Ślōnskim, jak żech już mono padoł abo niy, ale to byda powtarzoł. Jak bydziecie na tych torgach, to mono tam bydzie ftoś i wōm powie, kaj mocie se to kupić, abo kaj se pojechać, żeby takigo ptoszka kupić. A po co nōm taki ptoszek? Bo ôn fajnie śpiywo i wtedy śpiywo, jak chcymy. Posłuchejcie. Godołech, że fajnie?